Cześć i czołem, Jarek Rogowski, G K M A, ze mną jest Michał, instruktor z Trójmiasta. Dzisiaj mówimy sobie o realnym ataku od tyłu. Czyli mówimy o sytuacji, kiedy jesteśmy przodem do ściany, przodem do filaru albo do czegokolwiek i agresor, przeciwnik łapie mnie albo za szyję, albo za głowę, albo za schaby, nie broń się proszę, i mocno uderza mną, moją głową o ścianę. Zrozumienie tego, że najważniejsza jest pierwsza faza obrony, jest tutaj kluczowe. Pamiętajmy o tym, Michał, poproszę, że to, co trenujemy, chodź proszę, czyli stań za mną proszę, w momencie, kiedy jestem pchany na ścianę, zrób to, ok. Pierwszą fazą jest w jakikolwiek sposób zasłonięcie najwrażliwszej strefy, czyli mojego komputera. Nie wiem dokładnie, jak będą ustawione moje ręce, w zależności od czasu reakcji, a przy zaskoczeniu może być bardzo różnie, ustawienia mogą być bardzo różne, ich będą tutaj dziesiątki. Natomiast chodzi o to, żeby nie trafić głową o ścianę, więc byłoby fajnie, żeby w życiu, w momencie, kiedy to Ci się uda i rozpoznasz, poproszę, ten atak, natychmiast zamortyzować i przechodzimy sobie do obrony. Czyli ta klasyka gatunku. Wysoki łokieć, zerwanie i przejście i przejęcie inicjatywy. Natomiast w życiu jest tak, że nie zawsze jest e, robione to w taki sposób, że partner będzie nas oszczędzał. Na poziomie instruktorskim, ale tak samo i początkującym, musimy e, mówić o tym, że ta pierwsza faza ruchu jest najważniejsza. Więc w tej chwili zrobimy sobie eksperyment, ale eksperyment będzie polegał tylko na tym, czy Michał zdąży zasłonić głowę. Będziemy, z, będziemy sobie a, z, zmniejszali i zwiększali dystans i zobaczymy, w jakim dystansie jego ciało jest w stanie zareagować. On jest rozluźniony i na razie wie o tym, co będzie. Najpierw go przygotujemy. Michał, zasłonisz swoją głowę, dobrze? Proszę. Ok. To było takie sobie. Wolałbym, żebyś poszedł z rękami do przodu, jeżeli istnieje taka szansa. Ok, jest w porządku. Ręce nie proste, tylko lekko zgięte. To jest odległość, w której jeżeli ja nawet to zrobię mocno, mówimy tylko o fazie zasłonięcia się, Michał zdąży. Zrobi to troszeczkę szybciej i mocniej. Ok. Zmniejszymy dystans. Ok, rozluźnij się. Utrudnimy mu trochę zadanie, niech sobie trzyma ręce tutaj. Ok, ten dystans jeszcze daje radę. Zwiększę trochę szybkość. Jeszcze daje radę i teraz zmniejszymy znowu trochę dystans. Ja będę troszeczkę agresywniejszy. Michał nie wie, w którym momencie ja będę go atakował. Co się wydarzyło? Głowa znalazła się na ścianie. Nic przyjemnego. Jeżeli wyobrazimy sobie Uderzenie, akurat to jest miękka powierzchnia, więc czoło może da radę. Jeżeli to jest beton, jeżeli są jakieś płytki w kiblu, ponieważ akurat sikałeś w klubie, to mamy do czynienia z rozłupaniem sobie głowy. Eee, co mogę polecić na to? Jeżeli już zostałeś pizgnięty o ścianę, prawdopodobnie straciłeś przytomność. Jeżeli masz jeszcze siłę, żeby cokolwiek zrobić, walcz. Jeżeli zdążysz usztywnić w jakikolwiek sposób swoją głowę, byłoby fajnie, ale pamiętajmy o tym, że bardzo podobnie jak z duszeniem za szyję. Jeżeli ktoś już złapał cię za szyję, zrobił bardzo mocne du- duszenie, pozostaje ci albo klepnąć, albo próbować czegokolwiek. Więc musicie sami wyczuć, jaki to jest dystans, w którym jeszcze zdążycie, a w momencie, kiedy będziecie sikali sobie w klubie, to zobaczcie, kto z wami stoi, albo skorzystajcie z kabiny.